Możesz sobie zgarniać je.
Jasne.
Dzięki wielkie. Mm, ale nie ma chyba żadnej dramy. Jest jakaś drama?
Kogo z kim?
No nie wiem. Bo jakiś chłop nagrał o Minimajku coś, że Minimajk go niby pozywa w ogóle. W sumie to, nie wiem, wziął to tak w sumie znikąd. Bo nigdy takiej sytuacji nie było, więc, więc chyba nie ma żadnej dramy. O, tutaj nie lutowane, tylko kurczę leci już strefa, to musimy olać.
No, ulejmy.
Pozdrawiam B F O. Pściutki, ale dawno nie grałem w ogóle w Fortnite'a, mega dawno.
Że zbytnio nie możesz, nie? Bo ten net twój tak działa, jak nie działa.
No ta, no to mnie najbardziej zniechęciło. Ostatni live to był masakryczny, nie? Dzięki Blackman, ale to widziałem u tego, u tego Trumana jeden film. No i taka jakaś, no, nie nazwam tego dramą, bardziej, bardziej takie, takie o.
Oj, to jest typeczek z pompą u ciebie, więc uważaj. Ja nie mam ten...
No mam lipę fest. Nie wiem, jakiś Janek i dwadzieścia cztery cyfry.
A, <laughs> to mógł być taki żarcik.
Mógł, mógł, no ale, no ale mówię, że nie znam. <laughs> Minimalna mam zało- <laughs> yy, zawołać. A ja nie wiem, o co chodzi, Dajman.
Pamiętajcie o głosowaniu.
Gdzie? Dziękuję bardzo. No a propos Minimajka, to przecież nie ma żadnej dramy, ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
To sameczka zwykła zielona, jak chcesz.
Mam kałacha, wiesz, niebieskiego.